Cześć, to Zuzia! Witajcie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam dla Was nagrać vloga. Jeśli zastanawiacie się, co mam na brodzie, to oparzyłam się piekarnikiem. Pamiętajcie, nigdy nie dotykajcie gorącego piekarnika brodą. To było z serii Złote Rady Zuzi. Przyjechaliśmy właśnie do forum na małe zakupy, więc zabieram Was ze sobą. Myślicie o tej tunice? Moja mama uważa, że jest super, a ja uważam, że nie jest super. Piszcie w komentarzach, co myślicie. Dzisiaj jest 16 luty, a w Gdańsku jest taka piękna pogoda, jakby już była wiosna. Jest tak super. Ostatnio chyba taka pogoda była w październiku. Mam nadzieję, że nie spadnie już śnieg i że tak już zostanie. Ja już wróciłam z zakupów, teraz Wam szybko pokażę, co kupiłam. To może zaczniemy od Empiku. Tutaj kupiłam takie dwa zeszyty, jeden w linię, drugi w kratkę, bo potrzebuję do szkoły. I dwie saszetki do mojego albumu LOL Surprise. Następna może będzie Zara. W Zarze kupiłam takie perfumy Baby Girl. One pachną naprawdę ładnie, tak cukierkowo. Pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają w środku. Tylko najpierw tutaj ten woreczek otworzę. Okej. Trudno się troszkę wyjmuje, ale już mamy. I tak wyglądają w środku. Mają takie motylki, różdżki, czapeczki księżniczki i takie inne ozdoby. Kolejną rzeczą z Zary jest taka tunika z królikiem Bugsem. Zresztą widzieliście ją w przymierzalni. Ma tutaj taką fajną, dużą kieszonkę na rzeczy. I tutaj ma w środku taki puszysty, fajny polarek. Tak się ona prezentuje i jeszcze z tyłu ma kaptur.
W kolejnym sklepie, jakim byłam, był H&M. No i tam kupiłam taką śliczną bluzę z napisem Dreamy i kwiatkami. Tutaj mam taki balsam do ciała Cetaphil. I jeśli macie suchą skórę, to naprawdę Wam polecam i kupiłam go w Superfarmie. To już wszystkie zakupy, jakie dzisiaj zrobiłam w Forum. Pomyślałam, że jeśli macie do mnie jakieś pytania, to mogłabym dla Was nagrać Q&A, więc jeśli chcecie, to piszcie w komentarzach pytania. Ja nigdy na moim kanale nie nagrywałam takiego filmu, więc to może być w sumie fajne. Miesiąc temu miałam urodziny i nagrałam dla Was fragmenty z tych urodzin. Miałam aż 5 imprez urodzinowych. No bo ogólnie to ja mam dwie imprezy urodzinowe. Jedną dla znajomych i przyjaciół, a drugą taką dla rodziny. Ale w tym roku ciągle coś komuś nie pasowało. Ktoś nie mógł przyjść, bo był chory, komuś coś wypadło, no i zrobiło się z tego aż 5 imprez. Także nie nagrywałam dla Was wszystkiego, ale sporą część nagrałam, bo wiadomo, że chciałam spędzić czas z rodziną i przyjaciółmi. Także to, co nagrałam, wrzucam Wam tutaj teraz.
Także urodziny w tym roku były naprawdę super i nie mogę się już doczekać następnych. Także ja już dziś będę kończyć tego vloga, bo nie chcę, żeby był za długi, bo wiem, że nie lubicie takich długich filmów, więc jeśli Wam się podobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!